Teraz otwieramy takie oto bananki. Nie wiem, szkoda, że nie czuć przez kamerę zapachu. Dobra, otwieram. Czekajcie, pójdę po nożyczki. Już mam nożyczki. Dobra, jakoś spróbuję tak. Już mam praktycznie. No, jeszcze będę to specjalnie sobie na otwór, gdzie był otwór, na otwór zrobiłam. O, no dobrze, tu się otwiera. Ciekawe, co tu będzie. Ile niespodzianek, halo! Tylko to jest folia. Tak to wygląda. Jedna, druga. No to jest pusta. I mamy tu. Jest tylko dwie saszetki. Tu będzie stworek, więc jej nie otwieramy. Ale gumowy, powiem wam. A coś tam jest, sprawdzę. Może tu jeszcze trzeba rozczepić? Nie, nie, tylko są dwie niespodzianki. Taki mały pierścionek. Zobaczę, czy on na mnie pasuje. Bo może na mnie nie pasuje. Pasuje! Zobaczcie! Pasuje. Pasuje. Teraz otwieramy stworka. Na liście nie patrzymy. Jestem dzbanem, jestem dzbanem. Jaki chyba to jest konik! Zobaczcie, jaki... Kurde. To jest słodki konik! Widzicie? To konik chyba. Teraz spróbujemy go nabić na ten pierścionek, bo Tak mi się chce nabić ten na pierścionek. Teraz wam pokażę, jak on się prezentuje na pierścionku. Tak się prezentuje. On tak naprawdę, te kółeczko nie jest dopasowane do niego. No, zobaczcie. I ha, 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 i ha, ha, ha. Ale jeszcze tu mamy 8 naklejek, bo 1, 2, 3, 4, 5. Mamy 6 naklejek, a moja operator pani kiedyś powiedziała, jak było jeszcze to, że tu jest 8 naklejek. No to teraz tu zajrzymy na listę. Ile jest tutaj? Czy mój jest rzadki? Mój to ten. Mój to ten. On jest Idę do mojej operatorki, bo tu są mega rzadkie, ale ja mam. Nie ma mega rzadkiego, ale subcia. Słodki, idę do operator. Dobra, moja operator powiedziała, że to jest absolutnie normalny takie zwierzę, koń, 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 koń. A popularne są, ja ci powiem, jednorożec, jakby sówka, jakiś kotek, osioł i słoń. Taki. Zobaczcie, to są popularne. Więc idziemy. Jeszcze wam naklejeczki pokażę. Takie są naklejeczki. Jest różowy, złoty, zielony, fioletowy, niebieski i różowy. I niestety już jest koniec, ale banana jeszcze wam pokażę. Potem to wszystko spakuję. To banan. No, zobaczcie, banan. On jest ciężki.
Taki. Mam banana. Teraz patrzcie, jak ja to pakuję. Mogłem pierwsze zajrzeć do listy, ale lepiej. Dobra, wyrzucam te papiery dwa na raz. Pixies. Jeszcze jeden mam. Jak są dwa, to są mega rzadkie. Nie no, mi się trafił ten sam, nie jest mega rzadki. Nie no, prank, bro. Jest jeden. Ale już pakuję. Biorę. Pakuję nie Pixies, tylko nie wiem, jak to się nazywa. Jak ktoś wie, to piszcie w komentarzu. Bo ja nie wiem. Ale mój operator nie może włączyć. Ma wyłączone komentarze, więc. No, ale chyba. No już to raczej włączone, moja operator powiedziała. Ja, no bo kiedyś były nie włączone, więc wiecie, jak to się tak robi. Więc ja już tu pakuję pik. Nie można tego odciąć. Jezus, jest taki gruby. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Taki gruby. Jezus. Jakby co, to szczebla mi się łóżka połamały. Ja mam szczeble z łóżkami, no. No. Dobra. Zostawiajcie łapencję w górę i subskrypcję tam na dole. Pa! Pa, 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 pa.